Dzień dobry. W ramach Ogólnopolskiego Tygodnia Czytania Dzieciom lubimy czytać polskich autorów. Przeczytam trochę inną lokomotywę. Rozpocznie pan Julian Tuwim. Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna i pot z niej spływa. Tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha. Żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Uch, jak gorąco! Puf, jak gorąco! Uff, jak gorąco! Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie z żelaza stali i pełno ludzi w każdym wagonie, a w jednym krowy, a w drugim konie, a w trzecim siedzą same grubasy, siedzą i jedzą tłuste kiełbasy. Czwarty wagon pełen bananów, a w piątym stoi sześć fortepianów. W szóstym armata, o jaka wielka, pod każdym kołem żelazna belka. W siódmym dębowe stoły i szafy, w ósmym słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy, w dziewiątym same tuczone świnie, w dziesiątym kufry, paki i skrzynie, a tych wagonów jest ze czterdzieści. Sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści. A ja trochę podejrzewam. A w jedenastym sucha fasola będzie wysiana wiosną na pola. Dwunasty wagon załadowany, siedzą w nim całym stadem pawiany, co ciągle wrzeszczą serwus kolego do stu szympansów tych z trzynastego. I robią tyle wrzasku i krzyku, że już nie słychać trzystu chomików, co są upchnięte w szeregu ciasnym w klatkach w kolejny wagon czternasty. Jeszcze piętnasty zgrzyta i stęka, od ciężkich głazów prawie że pęka. Szesnasty wagon bardzo wesoły. Wiezie włochate, wielkie bawoły. Teraz kolejne cztery wagony. Wiozą prezesów oraz ich żony, dzieci ze szkoły, dorosłych z miasta, ludzi piekących chleby i ciasta. Wreszcie trzydziestu brodatych dziadków, dawniejszych czasów ostatnich świadków. Sześćset tomików lirycznych wierszy włożono w wagon dwudziesty pierwszy. Natomiast wagon dwudziesty drugi mieści wrzeszczące żółte papugi. Spójrz, blaskiem w słońcu jak zorza świeci z ładunkiem złota dwudziesty trzeci. Nie zapomniałam o dwóch wagonach. Jeden dla bogatego barona, w drugim księżniczka oraz hrabianka. Jadą pociągiem też tego ranka. A dla nich wagon dwudziesty szósty zawiera suknie, fraki i chusty. W dwudziestym siódmym nie uwierzycie, wiozą zapasy, jadło i picie. Sześciu służącym i dwóm lokajom miejsca w dwudziestym ósmym zostają. Dwadzieścia dziewięć to wagon śmiechu. Tam ćwiczą klauni w wielkim pośpiechu, bo wraz z treserem lwa oraz misia dwa przedstawienia pokażą dzisiaj. No a w trzydziestym sam premier jedzie, bo już nie było miejsca na przedzie.
W trzydziestym pierwszym sztuka się tworzy. W nim podróżują kompozytorzy i nie zważając na ścisk i trudy, tworzą symfonie oraz etiudy. I choć następny zdaje się pusty, leży w nim kilka główek kapusty, a z narożnika groźnie spogląda ogromna, szara, zła anakonda. Przyjemny za to trzydziesty trzeci. Są w nich zabawki dla grzecznych dzieci. A dwa półdzikie groźne lamparty zajmują wagon trzydziesty czwarty. A za to wagon trzydziesty piąty załadowane ma wszystkie kąty. I nawet szpilki tam już nie włożę, bo całą przestrzeń wypełnia zboże. Caluśki wagon trzydziesty szósty wynajął pewien urzędnik tłusty. Już dochodzimy prawie do końca. W trzydziestym siódmym widać zaskrońca, padalca, żmiję i węża boa, który oplata szyję dokoła. W trzydziestym ósmym, kto dobrze mierzy, widzi czterdziestu rosłych żołnierzy. Trzydzieści dziewięć to wagon krótki. Mieści się tylko konik malutki. Zapasy siana, owsa i trawy. Ten konik świetny jest do zabawy. No, a w czterdziestym węgla trzy tony, by mieć czym ciągnąć wszystkie wagony. Dziękuję. <laughs>